O nieuporządkowanych pragnieniach. Ilekroć człowiek odczuwa nieuporządkowane pragnienia, ogarnia go niepokój. Pyszny i chciwy nigdy nie zazna spokoju, pokorny zaś i ubogi duchem cieszy się jego obfitością. Człowiek, który jeszcze nie w pełni wyrzekł się samego siebie, łatwo ulega pokusie i popada w niewolę rzeczy małych i błachych. Słabego ducha. Wciąż w jakimś stopniu cielesny i zależny od zmysłów ma trudności w całkowitym powściągnięciu ziemskich pragnień, dlatego często się smuci, próbując je okiełznać i łatwo wpada w gniew, gdy ktoś mu się sprzeciwia. Jeśli zaś zdobędzie to, czego pragnął, zaczyna gryźć go sumienie, że uległ namiętnością, a nawet w części nie osiągnął spokoju, którego szukał. Prawdziwy spokój ducha osiągnie więc ten, kto się opiera namiętnością, a nie ten, kto im służy. Nie ma bowiem spokoju w sercu człowieka cielesnego, zajętego tylko sprawami tego świata. Wypełnia on zaś serce człowieka duchowego górliwego w swej pobożności.